Co powoduje raka szyjki macicy?
Główną przyczyną występowania raka szyjki macicy jest infekcja wirusem HPV, a mówiąc ściśle onkogennymi szczepami wirusa. Dlatego, że nie każdy wirus HPV tego raka szyjki wywoła. Takim poza cytologią innym badaniem, które pozwala nam właśnie na wykrycie wirusa HPV, jest wymaz w kierunku wirusa HPV. Z tym, że to nam powie tylko o przyczynie, natomiast nie powie nam o tym, czy występują stany przedrakowe, czy występuje wczesny rak. Będziemy tylko wiedzieli, czy jest potencjalnie podwyższone ryzyko wystąpienia.
A czy jako kobiety możemy się jakoś chronić przed zainfekowaniem, może tak powiem, tym wirusem, przed zarażeniem się tym wirusem?
Znaczy ja powiem w ten sposób, no, wirus HPV w głównej mierze przenoszony jest drogą płciową, w związku z czym <laughs> ogólnie powiem, ta wierność u obojga partnerów jest takim najlepszym sposobem ochrony. Oczywiście jeżeli mówimy o jakimś...
Czy prezerwatywa chroni?
Tak, prezerwatywa jak najbardziej tak, oczywiście w odpowiedni sposób stosowana, czyli zanim dojdzie do zbliżenia. Natomiast no, jest to jeden z takich dodatkowych elementów, który chroni zresztą nie tylko przed infekcją wirusem HPV, ale przed wszystkimi praktycznie rzecz biorąc infekcjami przenoszonymi drogą płciową.
A coś słyszałam i tutaj też dziewczyny często pytały o tą szczepionkę na wirusa HPV. Proszę coś więcej powiedzieć, jak to wygląda.
Kilku producentów w tym momencie produkuje szczepionki. Natomiast oczywiście są zalecane, one są zalecane do zastosowania trzykrotnego, krótko mówiąc taka seria szczepień, to są 3 szczepienia. Najlepiej szczepić przed rozpoczęciem współżycia. Natomiast trzeba pamiętać, że te szczepienia powinny obowiązywać zarówno kobiety, jak i mężczyzn, a tak naprawdę dziewczynki i chłopców, bo taki najlepszy czas to jest między te 13 a 15 lat. I takim celem do osiągnięcia stawianym na 2030 rok to jest zaszczepienie 90% społeczeństwa. No, pytanie, czy to się uda uzyskać w naszych warunkach.
Czy są jakieś negatywne strony tych szczepień?
Praktycznie rzecz biorąc, jedynym przeciwwskazaniem do zastosowania tych szczepionek jest nadwrażliwość, czyli alergia na składniki szczepionki. W związku z czym można je stosować jak najbardziej.